Fantastyczna Czwórka w reżyserii Matta Shakmana już jutro pojawi się w kinach. Będzie to kolejne przedstawienie pierwszej rodziny Marvela i to ona ma zostać z nami teraz na lata. Tych ekip widzieliśmy już naprawdę sporo, bo czy to są te filmowe adaptacje, w których grał chociażby Chris Evans, Jessica Alba, bądź produkcja z dwa tysiące piętnastego roku, w której mogliśmy zobaczyć Milesa Tellera czy Michaela B. Jordana. Warto w tym miejscu jednak cofnąć się trochę w czasie. A dokładnie do lat dziewięćdziesiątych, ponieważ to właśnie wtedy pierwszy raz mogliśmy ujrzeć ekipę na dużym ekranie. Sęk w tym, że historia potoczyła się zdeczka inaczej. Bernd Eichinger, niemiecki scenarzysta i producent filmowy, urodzony w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym spotkał się z niejakim Stanem Lee z Marvel Comics. Wtedy był to jeden z wielu pisarzy, a jak legenda rozwinęła się później, zapewne wszyscy dobrze wiemy. Panowie omawiali możliwość utworzenia filmu poświęconego Fantastycznej Czwórce, aby w tym samym roku wytwórnia produkcyjna Eichingera Constantin Film nabyła prawa do marki o pierwszej rodzinie za kwotę, którą producent nazwał wtedy niewielką i którą oszacowano na dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Miał on pięć lat, pięć lat na stworzenie filmu. Dlatego pod koniec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, aby zachować prawa do Fantastycznej Czwórki, Eichinger nawiązał współpracę ze specjalistą od niskobudżetowych produkcji Rogerem Cormanem, aby wyprodukować widowisko za jeden milion dolarów, tylko po to, aby właśnie zachować te prawa. I tutaj już lampka nad głową może się zaświecić, ponieważ Eichinger nie stawiał na jakość, a stawiał bardziej na to, aby właśnie tą domenę sobie cały czas zachować, tą markę trzymać przy sobie i nikomu jej nie oddać, dlatego już wtedy można by było wydedukować, że projekt raczej zrobiłby na odwal. Ale czy koniec końców zrobił go takiego? Oglądaj dalej, aby dowiedzieć się tego, widzu. Olej Sasson usiadł na stołku reżyserskim, a odpowiedzialny był on chociażby wtedy za serial Xena Wojownicza Księżniczka, który do dziś dzień puszczany jest na różnych stacjach telewizyjnych.
The pages of the world's greatest comic book adventure. Four heroes.
No i Fantastyczna Czwórka powstała. Prace nad filmem zakończyły się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, sęk w tym, że nigdy nie została oficjalnie wydana, a w internecie do dziś dzień możemy znaleźć pirackie kopie. Obstawiam nawet, że część z was mogło natknąć się na jakieś pojedyncze fragmenty tego widowiska i powiem więcej. W dwa tysiące piętnastym roku powstał dokument Doomed: The Untold Story of Roger Corman The Fantastic Four, który opowiada o kulisach powstania tego niezrealizowanego tytułu. W formie ciekawostki dodam, że Eichinger twierdził, iż Avi Arad, czyli ówczesny dyrektor Marvel Studios, przekonał go, aby nie wydawał filmu. Arad miał zaoferować zwrot kosztów w zamian za niewydanie przygód o Fantastycznej Rodzinie, ponieważ obawiał się, że niskobudżetowa produkcja może zaszkodzić marce. Były to jednak tylko plotki, a Eichinger negocjował z różnymi studiami, aby stworzyć wysokobudżetową wersję, taką, której tym razem nikt by się nie wstydził.
Stąd też tematem zainteresowało się twentieth Century Fox i obie strony szybko doszły do porozumienia. W ramach umowy Fox uzyskał wyłączne prawa do Fantastycznej Czwórki pod warunkiem, że będzie regularnie produkować filmy, inaczej oczywiście prawa wróciłyby do Marvela. Christopher Columbus. W przeciwieństwie do tamtego jegomościa, Chris Columbus jest bardziej znaną personą i nie tylko dlatego, że odkrył Amerykę, lecz także dlatego, że wyreżyserował dwie pierwsze części Home Alone, które były ogromnym hitem i wyrobiły mu sporą renomę w latach dziewięćdziesiątych, ale także odpowiadał za panią Doubtfire czy dwie pierwsze części Harry'ego Pottera. Jednak między tymi wszystkimi produkcjami mogła pojawić się jeszcze jedna, czyli film opowiadający o pierwszej rodzinie Marvela. Stąd też zatrudnienie Columbusa przez twentieth Century Fox było dużym wydarzeniem. Zarówno studio, jak i reżyser wyrażali podekscytowanie możliwością stworzenia wiernej komiksowej adaptacji. Columbus był wielkim fanem Marvel Comics od dzieciaka, co czyniło go idealnym kandydatem do tego zadania. Reżyser początkowo zaangażował powieściopisarza Michaela Chabona do stworzenia zarysu fabuły. Jego trzystronicowy pomysł zakładał pominięcie historii genezy i przedstawienie już istniejącej drużyny w alternatywnej wersji lat dziewięćdziesiątych inspirowanej klimatem wczesnych lat sześćdziesiątych. Chabon proponował, aby głównymi antagonistami byli doktor Doom oraz Galactus. Są to postacie bardzo dobrze znane fanom kart komiksów, gdyż to właśnie ta dwójka była najbardziej kojarzonymi czarnymi charakterami, z którymi zmagała się rodzina. Następnie Columbus zatrudnił Michaela Franza, znanego z Na krawędzi czy Golden Eye, do napisania pełnego scenariusza. Niestety nie wiemy, ile czasu minęło, bo ta informacja publicznie nigdy nie była nam podana. Ale koniec końców całość została skończona. Skrypt należał do tych obszernych i liczył sto sześćdziesiąt stron i jak się później okazało, przedstawiał genezę nabycia mocy przez Fantastyczną Czwórkę, mimo tego, że pierwotne plany tego nie zakładały. W tej wersji Reed oraz Sue byli już zaręczeni, a Victor Von Doom został przedstawiony jako błyskotliwy, niebezpieczny rosyjski naukowiec obsesyjnie zainteresowany nanotechnologią i przesuwaniem granic nauki. Mimo tego, że reżyser kochał Marvel Comics i pierwowzory, no to niektóre wątki zmieniły się, bo w jego wersji doktor Doom nie był zakochany w niewidzialnej kobiecie. Wręcz powiedziałbym, że jej nie poznał do jakiejś tam pierwszej interakcji w filmie. Fabuła rozpoczyna się od przedstawienia naszych głównych postaci, którzy zostają zatrudnieni do pracy nad nanotechnologią na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Tam zaś ekipa poznaje Victora Von Dooma. Istotną zmianą w tej wersji była relacja między Benem Grimmem a Reedem Richardsem. Nie byli oni najlepszymi przyjaciółmi od lat. Wręcz przeciwnie. Ben był twardym wojskowym dowódcą zatrudnionym do pilotowania zaawansowanego promu Phoenix i całkowicie zlewał rozkazy od Reeda, zwłaszcza że ten wykorzystywał swoją pozycję projektanta Phoenixa, aby przejąć dowództwo misji. No i rzecz jasna, przyszłemu The Thingowi to się nie podobało.
It's clobbering time.
Tym bardziej, kiedy dodamy do tego, że NASA wyznaczyła Bena do pilnowania Johnny'ego Storma, lekkomyślnego pilota testowego, co jeszcze bardziej frustrowało Grima. Jeśli chodzi o tą dwójkę, to ci gryźli się dokładnie tak samo jak w każdej innej adaptacji. Czuć było od nich taki vibe młodszego i starszego brata, którzy na zewnątrz pokazywali brak przyjaźni, lecz w środku czuli, że mogą na sobie polegać. Na stacji kosmicznej dwójka geniuszy badała nanotechnologię i możliwość rearanżacji struktury atomowej molekuł. Reed wyobrażał sobie wykorzystanie tej technologii do leczenia chorób, podczas gdy Wiktor był skupiony na rekonfiguracji żywych organizmów. Pan Fantastyczny nie zgadzał się na przeprowadzanie testów na zwierzętach. Wtedy też Wiktor postanowił działać na własną rękę, celowo sabotując system wspomagania stacji, aby zwabić Bena Grima do komory testowej i przeprowadzić na nim eksperyment. No i co z tego eksperymentu wyszło? Wiemy do dziś dzień. Kamienna głowa, kamienne ciało, kamienny p... palec u stopy? I ogólnie gość cały kamienny. Sęk w tym, że Reed, Johnny i Sue wkroczyli na ratunek, ale nie minęła chwila, a postacie zostali wystawieni na działanie eksperymentu technologii, co nieświadomie przygotowało grunt pod ich transformację. Jednocześnie lekkomyślny eksperyment Wiktora spowodował wypadnięcie stacji z orbity i podczas ucieczki zespołu w promie Wiktor pozornie zginął, wpadając do komory nano przed zniszczeniem stacji w atmosferze Ziemi. Po powrocie zespołowi zaczęły rozwijać się dziwne nowe zdolności, stąd też postanowili udać się na kwarantannę. Rząd uznał ich wtedy za zmarłych, wydając przykrywkową historię o utracie w wyniku działania promieni kosmicznych, co było ukłonem w stronę oryginalnych komiksów. W międzyczasie grupa terrorystyczna zwana Enklawą planowała zamach bombowy na wieżowiec w Times Square podczas obchodów Nowego Roku. Dowiadując się o tym planie, Reed przekonał pozostałych do ucieczki i powstrzymania ataku za pomocą ich nowych mocy. Zamach udaremnili i tym samym pierwszy raz pokazali światu, na co ich stać, a media nazwały ich Fantastyczną Czwórką. W międzyczasie Reed kupuje najwyższe piętro wieżowca Baxter Building, które tak samo jak w komiksach jest ich główną kwaterą. Podczas wszystkich wydarzeń, jakie dzieją się w Nowym Jorku, zostajemy przeniesieni w góry Latverii, skąd wyłania się Wiktor. Jego zbroja została opisana jako opływowa, z nieskończonymi obcymi cechami, silnie inspirowana biomechaniczną estetyką H R Gigera. Hans Ruedi Giger, dokładnie mówiąc, był szwajcarskim artystą wizualnym, znany przede wszystkim ze swojego mrocznego, surrealistycznego stylu, który łączył elementy organiczne, takie jak kości, żyły, mięśnie, z mechanicznymi jak rury, kable, metal. Jego najbardziej rozpoznawalnym dziełem jest projekt Ksenomorfa do filmu Obcy z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, za który otrzymał Oscara za najlepsze efekty specjalne. Możemy więc obstawiać, że wygląd Dooma nie należał do tych najładniejszych, wręcz myślę, że mógł wyglądać dosyć strasznie. W scenariuszu możemy doczytać się również, że Wiktor nie był już tylko człowiekiem, ale hybrydą ciała i maszyny, a wykorzystując nanotechnologię, Doom przejął kontrolę nad Latwerią i koronował się na jej absolutnego władcę. Mając wielkie ambicje, przekształcił świat na swój obraz, zbudował armię Doombotów i rozpoczął szturm na O N Z, uznając światowych przywódców za niegodnych rządzenia w porównaniu z nim. Żądał poddania się pod groźbą unicestwienia, dramatycznie niszcząc budynek, aby udowodnić swoją moc. Reed, oglądając transmisję, zdawał sobie sprawę, że Doom to Victor, ale teraz po prostu potężniejszy i bardziej szalony niż kiedykolwiek. Bez czasu do stracenia Fantastyczna Czwórka ruszyła, aby go powstrzymać, tyle że z niepowodzeniem, bo drużyna szybko została schwytana i co ciekawe, każda postaci została uwięziona w celi, która blokowała ich zdolności. Johnny na przykład został zapuszkowany w komorze ciśnieniowej, która siłą wykorzystywała jego moc. Absorpcja ogromnych ilości ciepła sprawiła, że Storm stał się rdzeniem gigantycznej, nienaturalnej burzy, większej niż jakakolwiek w historii. W scenariuszu zostało to określone jako hiperkan. W literaturze naukowej hiperkan to bardzo silny hipotetyczny cyklon tropikalny. Mógłby powstawać przy ekstremalnym ociepleniu oceanów do pięćdziesięciu stopni Celsjusza, co jest raczej nieosiągalne w obecnych warunkach, tyle że jak mamy taki generator jak Johnny Storm, no to takie coś jest bardzo łatwe do osiągnięcia. Co ciekawe, w dwa tysiące trzynastym roku nawet powstał taki film w reżyserii Daniela Lusco, który opowiadał o ekstremalnych burzach i eksperymentach energetycznych, doprowadzając do gigantycznego cyklonu z prędkością blisko osiemset pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. A, no i jakby ktoś był jeszcze ciekawy, no to jest coś takiego jak herbicyd do rzepaku i to nazywa się Hiperkan pięćset S C. Wróćmy jednak do filmu Christophera Columbo, ponieważ za pomocą zdolności Johnny'ego Storma Victor chciał uderzyć we wschodnie wybrzeże U S A, niszcząc całe miasta. Sytuacja ta miała zademonstrować zawziętość potęgi Dooma. Jest nawet moment w scenariuszu, gdzie Victor kusi Bena lekarstwem, oferując mu szansę powrotu do ludzkiej postaci, co później zostało wykorzystane w filmie z dwa tysiące piątego roku. Jeśli chodzi natomiast o Reeda i Sue, no to nie wiadomo, w jakich oni konkretnie warunkach byli przetrzymywani. Podczas finałowej bitwy Ben dokonuje ostatecznego poświęcenia, rezygnując z kuracji i na stale pozostając The Thingiem, aby pomóc powstrzymać Dooma. Dzięki połączonej sile Fantastyczna Czwórka pokonuje wroga, zapobiegając globalnej katastrofie i zapewniając sobie miejsce jako obrońcy Ziemi. W następstwie wydarzeń nowo zjednoczona rodzina bohaterów świętowała zwycięstwo na idealnym ślubie Reeda i Sue, co miało symbolizować początek ich dziedzictwa. Christopher Columbus chciał obsadzić w rolach Reeda i Sue prawdziwą parę aktorów, czyli Dennisa Quaida i jego ówczesną żonę Meg Ryan. Alan Rickman i Geoffrey Rush byli brani pod uwagę do roli doktora Dooma. Pierwszy z panów później na dużym ekranie zagrał Severusa Snape'a w serii Harry Potter, a drugi natomiast zagrał Hectora Barbossę w serii Piraci z Karaibów. Scenariusz Franza był pełen odniesień do oryginalnych komiksów, oferując fanom naprawdę wiele smaczków. Ponadto był ambitny w swoim rozmachu i nasycony humorem charakterystycznym dla Columbusa. Nawet doktor Doom był w pewien sposób wierny jego komiksowemu pierwowzorowi, bo skrypt zawierał dużo jego charakterystycznych monologów. twentieth Century Fox było zadowolone z tego, co przygotowała ekipa filmowa, problemem był jednak budżet, ponieważ przeniesienie tak ambitnej wizji na ekran wiązało się z poważnymi wyzwaniami, zwłaszcza biorąc pod uwagę ograniczenia technologii C G I dla lat dziewięćdziesiątych. Liczne sceny akcji wymagałyby kosztownych efektów praktycznych i wizualnych, a szacowano, że budżet produkcji mógłby sięgać aż sto sześćdziesiąt pięć milionów dolarów, niektóre źródła nawet podawały dwieście osiemdziesiąt milionów. Nie da się ukryć, że była to ogromna suma dla tak nieprzetestowanej marki w tamtym czasie i uczyniłaby ten film jednym z najdroższych. W obliczu tych ograniczeń Christopher Columbus w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku zdecydował się ustąpić ze stanowiska reżysera. Sam Hamm. Po odejściu Columbusa twentieth Century Fox postanowiło znaleźć kogoś, kto przepisze scenariusz Michaela Franza i dzięki temu zmniejszy ilość pieniędzy wydanych na produkcję oraz jej zakres. Tak się stało, że trafiło na Sama Hamma, który napisał skrypt do Batmana z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. W jego wersji scenariusza, która jest datowana na tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok, to on stał się znacznie bardziej teatralny, wręcz można by rzec, że taki artystyczny, charakteryzujący się licznymi kiepskimi żartami i one-linerami, zwłaszcza w wykonaniu doktora Dooma. I no właśnie, zostańmy przy tej postaci, ponieważ w tej wersji Victor Von Doom został przekształcony na Victora Van Damma. Tak, zmienili nazwisko głównemu przeciwnikowi drużyny na właśnie takie. Stracił on ramię i próbował je zregenerować przy użyciu nanotechnologii, przypominając historię doktora Connorsa ze Spidermana. W jego przypadku udało się to połowicznie, ponieważ Connors odzyskał ramię, ale przy tym zmienił się w jaszczura, czyli w jednego z największych wrogów Człowieka Pająka. W nowej odsłonie skryptu po przemianie Doom zostaje opanowany przez nanomachiny, podobnie jak doktor Octopus, czyli kolejny wielki villain w świecie Spidermana. Jego plan polegał na schwytaniu Fantastycznej Czwórki, aby pozyskać ich nanomachiny i stworzyć dla siebie stabilniejsze ciało, a następnie przejąć siedzibę Fantastycznej Czwórki, czyli Baxter Building, i rozszerzyć swoją kontrolę na miasto, a ostatecznie na cały świat. Hamm wyraził, że celem jego wersji było uchwycenie rozszerzonej, dysfunkcyjnej rodziny i tego, jak bohaterowie komiksowi radzą sobie z drobnymi problemami życia codziennego obok inwazji kosmitów i superzłoczyńców. Scenariusz Hamma zachował niektóre elementy z poprzednich wersji, takie jak sposób, w jaki zespół zdobył swoje moce i to, że rodzina stała się celebrytami po incydencie terrorystycznym oraz włączenie doktora Dooma jako głównego złoczyńcy. Jeśli chodzi o zmiany względem poprzedniego skryptu, no to w jego wersji Reed i Sue nie byli wprowadzeni jako zaręczeni na początku filmu. Po tym jak Sam Hamm ukończył swoje dwie wersje scenariusza do Fantastycznej Czwórki, projekt wszedł w kolejną fazę niestabilności i zmian, głównie z powodu nieustannych wymagań twentieth Century Fox dotyczących dalszego cięcia budżetu. Mimo że scenarzysta przepisał scenariusz, aby zmniejszyć koszty i zakres filmu, Fox ponownie zażądało obniżenia budżetu. To doprowadziło do odejścia całej ekipy, która miała nad projektem pracować. Peyton Reed. W dwa tysiące pierwszym roku przejął on stery na stołku reżyserskim produkcji, a twentieth Century Fox uważało, że będzie to już ostatni kandydat na to stanowisko. Miał on ambitną wizję, bo chciał osadzić akcję filmu w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, aby odzwierciedlić erę, w której Fantastyczna Czwórka pojawiła się pierwszy raz w komiksach. Dodatkowo chciał zainspirować się energicznym i swobodnym stylem, jaki zobaczył w tytule A Hard Day's Night, który opowiadał o zespole Beatles. Bohaterowie mieli zostać przedstawieni jako ugruntowane gwiazdy, pomijając ich historię pochodzenia. Celem było natychmiastowe zanurzenie widza w ich przygodach, ukazując dynamiczną obecność Fantastycznej Czwórki na Manhattanie lat sześćdziesiątych.
Peyton Reed pracował wtedy z Alexem Rossem, czyli amerykańskim artystą komiksowym i malarzem odpowiedzialnym za wiele kultowych na dzisiejsze czasy grafiki. Dzięki jego mistrzowskiemu opanowaniu światła, cieni i realistycznej anatomii, Ross zrewolucjonizował postrzeganie superbohaterów, przenosząc ich na wyższy poziom artystyczny i nadając im ludzką głębię emocjonalną. W latach dziewięćdziesiątych był on tak wyłapywany, że zatrudniał go i Marvel, a także D C Comics. Tym razem jednak Peyton Reed współpracował z nim, aby opanować wygląd i styl filmu. Reżyser wolał postawić na zaufaną i dobrze znaną wszystkim postać. Douglas Petrie został zatrudniony do pracy z Reedem nad rozwojem nowej wersji scenariusza Hamma. Jego skrypt zachował wiele pomysłów ze wcześniejszych szkiców, a zaczynał się od ekscytującej sekwencji akcji, w której Fantastyczna Czwórka powstrzymuje napad na bank, a następnie przechodziliśmy do retrospekcji wyjaśniającej, jak zespół zdobył swoje moce. Ja tylko przypomnę, że Reed chciał ominąć ten segment, ale obstawiam, że na pewnym etapie zgodził się go umieścić, prawdopodobnie za sprawą twentieth Century Fox. Petrie ujawnił, że chciał, aby plakat filmu przypominał okładkę pierwszego numeru komiksu o Fantastycznej Czwórce, ukazując gigantycznego potwora niszczącego Piątą Aleję i Fantastyczną Czwórkę walczącą z nim. Zasugerował również aktorów takich jak chociażby Alexis Denisof jako mister Fantastic, Charlize Theron jako Invisible Woman, Paul Walker jako Human Torch, a także John C. Reilly jako The Thing. Mimo pozytywnego przyjęcia scenariusza i ustalenia wstępnej daty premiery na koniec dwa tysiące czwartego roku, Peyton Reed opuścił projekt w dwa tysiące trzecim, ponieważ uważał, że Fox chciało zrobić z tej własności film klasy B. Jego zdaniem projekt taki jak Fantastyczna Czwórka zasługiwał na większy budżet, a także ciekawsze sceny akcji, które niestety w tej wersji mocno zostały skrócone. W formie ciekawostki dodam, że nie był to ostatni raz, kiedy Reed tworzył jakiś projekt Marvela. Powiem więcej, zrobił on nawet trylogię Ant-Manów, które sam wyreżyserował. Tim Story. Reed miał być ostatecznym reżyserem całej układanki. Miał dopiąć wszystko do samego końca, lecz tak się nie stało. Na jego miejsce studio szybko znalazło zastępstwo w postaci Tima Story. Na tamten czas nie miał on jakiejś dużej filmografii, a najgłośniejszą jego wyreżyserowaną produkcją był New York Taxi. Do napisania scenariusza został wyznaczony Mark Frost, czyli współtwórca miasteczka Twin Peaks. Jeśli chodzi o casting, Mads Mikkelsen był rozważany do roli Reeda Richardsa, choć aktor opisywał swoje przesłanie jako poniżające. Do roli doktora Dooma był brany pod uwagę Robert Downey junior Co ciekawe, aktor na początku nie przyjął tego stanowiska i wyszło mu to na dobre, bo jakiś czas później został obsadzony jako Tony Stark, który tak naprawdę, jeśli popatrzymy sobie na wszystkie filmy Avengers, na Iron Many, no to jego postać zostanie zapamiętana na wieki w kinie superbohaterskim. Ciekawa sprawa, co? Że Robert Downey junior jako doktor Doom, w sumie myślę, żeby to fajnie wyglądało, gdyby takie coś pojawiło się na ekranie. Wydaje mi się, że gdzieś już to słyszałem. No i stało się. Film Tima Story'ego Fantastyczna Czwórka miał premierę na całym świecie w lipcu dwa tysiące piątego roku, a reszta to już piękna historia. Chociaż piękna to za dużo powiedziane. Co by nie mówić, film o pierwszej rodzinie Marvela przeszedł sporą, ciężką i wymagającą drogę dla jej twórców. No bo później też doczekaliśmy się sequela z Silver Surferem, a później... Ale to, co wydarzyło się później, zasługuje na osobną historię. Trzymajcie się, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym filmie.